Waluta, flaga, strefa czasowa, numer kierunkowy. Stolicą jest Sztokholm. Szwecja graniczy bezpośrednio z Finlandią oraz Norwegią i niebezpośrednio poprzez most z Danią. W miasteczku Tornio na granicy szwedzko-finlandzkiej znajduje się poczta, która obsługuje bezpośrednio i Szwecję, i Finlandię. Posiada również dwa telefony z numerem szwedzkim i fińskim. Na takiej granicy znajdziemy również pole golfowe. Jest ono o tyle wyjątkowe, że podczas jednej rozgrywki kilkakrotnie przekracza się granicę. W kraju takim jak Szwecja znaczenie miało głównie produkty, które były w stanie przetrwać długie zimy, takie jak na przykład marynaty, wędzone mięsa, tłuszcze bądź cukry. Klopsiki z Ikei pewnie każdy zna, aczkolwiek nie jest to za bardzo tradycyjne szwedzkie danie, ponieważ przyszło ono bezpośrednio z Turcji. Na pewno też słyszeliście o szwedzkim stole. Fiką nazywamy przerwę w pracy na kawę, podczas której zazwyczaj spożywane są typowe szwedzkie pastrisy. Mięso, które tutaj możemy spożyć, a raczej w Polsce nie znajdziemy, to jest mięso z łososia. Z łosia. <laughs> Mięso z łosia. Szwedzi swoją ekonomię w dużej mierze opierają na drewnie oraz wydobyciu kopalnym i tutaj największa kopalnia, przez którą pobliskie miasteczko aktualnie jest w trakcie przesiedlania czy tam przesuwania. Szwecja ma dosyć rygorystyczne podejście, jeśli chodzi o alkohol i tutaj mało sensowny aspekt, czyli w takich sklepach można kupić od 20 roku życia, z kolei do klubu, w którym można również się napić legalnie alkoholu, można już od 18 roku. Dzięki Szwecji gracze posiadają taki klasyk jak Minecraft, matki z kolei posiadają Candy Crusha. Jeśli chcecie, możecie tutaj przespać się w hotelu, który jest cały zrobiony z lodu i wymogi wymogami, więc nawet w takim hotelu całym zrobionym z lodu znajdziemy alarm przeciwpożarowy. Zdecydowanie lubią tutaj kaczora Donalda, ponieważ poza tym, że puszczają go często podczas świąt, również w ramach protestu bądź żartu często zaznaczali go podczas wyborów. Aktualnie jest to już niedozwolone. Do 1967 roku posiadali ruch lewostronny, z kolei, jak możecie się domyślać, po zmianie na ruch prawostronny, no przez najbliższe dni był niemały chaos. Jakkolwiek nazwy produktów z Ikei mogą brzmieć dziwnie bądź zabawnie, tak w większości przypadków mają one konkretne znaczenie. Biurka, stoły oraz krzesła nazywają się często od męskich imion skandynawskich, z kolei materiały bądź zasłony od damskich. Nazwy produktów do łazienki pochodzą od zbiorników wodnych oraz jezior. Wiele produktów z Ikei nosi swoją nazwę po miastach w Danii, Norwegii bądź Szwecji. Jako że Szwecja należy do krajów skandynawskich, posiadali oni również wikingów. Jeśli o nich chodzi, to poza tym, że dotarli wcześniej do Ameryki niż Kolumb, również byli w Hagia Sofii w Istambule, gdzie zostawili nawet swoje takie wikingowskie graffiti. W szwedzkiej telewizji zabrania się reklam dla odbiorców poniżej 12 roku życia, dzięki czemu nie uświadczymy raczej reklam zabawek bądź innych aktywności dla maluchów. Ma to na celu chronić mniej świadomych konsumentów. Szwecja jest też pierwszym krajem, który zakazało bicie dzieci. Szwedzcy uczniowie szkół średnich otrzymują około 800 zł kieszonkowego w ramach za uczęszczanie do szkoły. Poza samą motywacją ma to również uczyć gospodarowania pieniędzmi. Szwedzka mila w odróżnieniu od amerykańskiej to aż 10 km.
Z innych miar mają również hekto, które jest równoznaczne naszym 100 gramom. Szwedzi mają prawo rozbić namiot gdziekolwiek chcą do 24 godzin, wlicza się w to również prywatna posesja. Jedną z tradycji przedświątecznych jest taki oto słomiany kozioł. Z takich nieformalnych tradycji jest również podpalanie go. Władze miasta próbują z tym walczyć, aczkolwiek praktycznie co roku kozioł zostaje spalony. W szwedzkim hymnie narodowym ani razu nie pada nazwa kraju, więc wychodzi na to, że jedyny hymn, w jakim Szwecja jest wspomniana, to jest hymn polski, ponieważ wspominamy o zaborach szwedzkich. A tutaj jeden z nielicznych pociągów pasażerskich, który część trasy pokonuje na promie. W 1974 roku Korea Północna zakupiła od Szwecji 1000 samochodów marki Volvo. Problem w tym, że nigdy za nie nie zapłaciła i regularnie Szwecja co pół roku przypomina o tym w liście. Raczej nie mogę liczyć na powrót tych pieniędzy. Patent na pasy bezpieczeństwa postanowili pozostawić otwarty, dzięki czemu inne firmy mogły korzystać z niego bezpłatnie. Ze znanych marek mamy tutaj IKEA, Electrolux, Ericsson, H&M, Spotify oraz właśnie Volvo. Wiele muzyków pochodzi ze Szwecji, również autorka znanej lektury Dzieci z Bullerby.
Znaczy otworzyłbym ten balkon, żeby pokazać widok, tylko klamkę rozwaliłem, więc tędy się nie wychodzi, dopóki nie naprawię klamki. Znaczy nie kupię nowej. Widzicie ten stół? Jego też rozwaliłem.
Tak, to zaczęliśmy tak, że wylądowaliśmy na innym lotnisku, bo na tamtym nie mogliśmy wylądować, ale fajnie, bo przejechaliśmy dzięki temu koło takiego wielkiego samolotu, który okazał się hotelem i restauracją.
A nie mogliśmy wylądować, bo było ślisko, więc nie na Skavsta, tylko na Arlandzie, tak będę się tak trząsł. Lądowaliśmy. Nie dość, że mamy to, zerówkę, to to jeszcze wszystkie są zerówki i fajnie, widać, że dużo mają zerówek.
Tak, a tutaj akurat fajny design. A teraz wjeżdża Dame pomarańczowy.
Tak, mamy cynamonkę z kardamonem, bardzo smakuje jak masala po prostu. A tak, i to picie jest chyba z lukrecją, ale taka jak nienawidzę lukrecji, to to jest takie znośne.
Zdajesz się na tle tej książki teraz bardzo malutki. Tu mają nawet Viking busy.
U nich i tak samo widzieliśmy w Toronto, że rusztowania oświetlają sobie w ten sposób i no wygląda to dużo fajniej niż jak u nas oświetlają w ogóle jakoś.
No reflektory są czasem takie na ziemi.
A, no to zamiast reflektorów coś takiego to bardzo fajny klimacik.
Jakiego bałwana będzie miał dużego. Bardzo mi się podoba, że to wszystko to jest pod kościołem.
Głupio było przyjechać do Szwecji i nie zjeść hot dogów z Ikei, więc idziemy. Godzinę jazdy od Malmo jest Muzeum Ikei ze starymi wystawami i innymi tego typu rzeczami, ale to nie na tej podróży, nie tym razem.
Next time, next time.
Long time, long time. Tak, w Ikei od niedawna chyba są terminale, bo już w Warszawie też były, nie? Były terminale, tak, w Ikei są terminale. Można się nie socjalizować, wspaniałe. Nie ma hot dogów, nie ma hot dogów w Ikei. Nie ma hot dogów, będziemy brać klopsy, nie ma hot dogów. Nie wiem, na ile to widać, ale tam jest maszt statku, który jest w samym tym muzeum. Uch, zapachniałaś mi. To jest specjał ich, to jest takie w lukrze marcepanowym jakby ciasto i jest wspaniałe. Pierwszy raz to w Danii jedliśmy. Nie wiem, czy nagrywałem to.
Jest takie sobie.
Jest wspaniałe. Marcepan, kocham marcepan.
A ja jadłam wczoraj to. Jest też w pojedynczych wersjach. I smakuje basically jak masło z dodatkami. Ale takie fajne masło z dodatkami.
Można marmolady i dżemy podawać w ten sposób, ale jest też to.
To jest miękkie. Nie wiem, jak to ma działać. Jak otwierasz, to już musisz zrobić te 100 kanapek, no niestety. <laughs> Moja ręka dla porównania. Szwedzkie pani puri.
Sztokholm bardzo na plus w kwestii dostępności dużych sklepów w centrum i w okolicach centrum miasta, bo często jest tak, że w centrum, na przykład w Londynie, to macie tylko te małe Sainsbury's i słabo, a tutaj jest tego dużo. Jest fajne. To jest fajne, bo można kupować produkty, jak się chce coś kupić. A nie, że nie można. Jak w Amsterdamie na przykład, że są tylko te małe alberciki. Jest bardzo dużo zerówek nabiału, właśnie nie ma problemu z jakimiś sosami, pierdołami. A tak jak patrzyliśmy w Danii, no to niestety dużo produktów było, że jest jeden produkt danego typu dostępny i tyle. A nie mówimy tutaj o jakimś zadupiu, tylko o Kopenhadze. Tak, rzeczy w sklepach nie są jakoś dużo droższe niż aktualnie w Polsce. 10 koron to jest 4 złote.
No i tak za gotowy posiłek tam wychodzi ze naście do 2 dych. Jakieś bułki, no to 4-5 zł, to za słodkie bułki, batony też tak 5 do 6, więc jest minimalnie drożej tak naprawdę. Patrząc po takich zwykłych sklepach, 7-Eleven są drogie, no ale 7-Eleven po prostu w Europie są drogie just.
Solona Lukrecja lód. A tutaj mamy jeszcze z Dejma taki.
Tak, teraz idziemy sobie pół godziny przez zadupia, żeby podbić sobie paszport z Lego i wracać. I to jest ważne.
To ja, moi drodzy, to ja, Oliwia. Jak coś.
Idziemy podbić Lego, chodź. Co? This is fine. Takie memy było, korporoszczuły sobie wstawiają na tło zawsze.
Chłopak. To jest gotyckie pismo. I tutaj w rzeczach, które są do wywalenia, w śmieciach, jest Maryjka.
Jest Maryjka?
Pierwsze myślałam, że tutaj po prostu mają przebudowę i weszliśmy do złego pokoju. Kuba! O nie!
Pa. Nie wiem, czy jeszcze będzie okazja o tym mówić, bo nie robimy tego w tym tripie. Ale Szwecja ma swój największy na świecie układ słoneczny, znaczy replikę układu słonecznego. I to jest to? Które to jest?
Merkury.
Tak, to jest Uran. Będziemy pewnie robić tripa na samą górę aż do Nordkapu, więc wtedy zwiedzimy wszystkie planetki i komety i wszystko, co tu tam jest zawarte. Tam był Merkury, to cały ten układ jest w skali, jak to układy generalnie słoneczne, modele układów słonecznych, więc tutaj mamy Słońce. Słońcem jest Avicii Arena tutaj, koncertowa. Na górze jest Skydeck swoją drogą, więc te wszystkie pozostałe planety są właśnie takiej wielkości, bo są skalowane do tej właśnie areny.
Avicii to był Szwedem jak coś.
Avicii jest królem Układu Słonecznego. Mimo że się zaćpał i nie żyje.
Gwiazd. <laughs> To też dodasz?
Tak. Czemu? I oczywiście, że dodam, bo tępimy zachowania takie jak ćpanie.
Tak normalnie za tą bramą są food trucki, jakieś klubiki i tak dalej, ale jest chyba troszkę za zimno jakby teraz na to. Śpimy sobie tam na łódce, chyba to jest ta. Po pierwsze było relatywnie tanio, a po drugie, bo experience, tylko no, ona ma chorobę morską, ale to zobaczymy, raczej nie powinno być problemu, bo stoi.
Pięknie. Pokaż, skarbie, jak wygląda świat. Tak, to okazuje się, że tutaj mam podwójne łóżko, ale
Spadnie to na ciebie.
jeszcze jest tutaj kolejna.
Łóżko na Daniela.
No. Daniel, gdzie jesteś? Byśmy mogli się tak za rączkę trzymać.
Tu moi kochani.
Przepraszam, już kończę.
<laughs> Tutaj jest nasz kambuz. Mamy mikrofale. Jak coś, to jest na innej łódce niż nasza, ale jest. Więc dzisiaj jest jedzona lasagna bolognese. Kupiliśmy sobie naczosy, nie patrząc dużo. I one są prostokątne. I bardzo dziwnie się z tym czuję. Jakby lepiej się to je, wygodniej, ale dziwne. <laughs> Jesteśmy przyzwyczajeni do czegoś, to od razu to skreślamy, a może to jest lepsze właśnie. Czytałem sobie jeszcze o tym julmuście i po pierwsze da się go dostać też poza świętami. W święta on się nazywa julmust, w święta wielkanocne nazywa się pasmust, a poza świętami nazywa się po prostu must. Skład się nie różni, jest to po prostu marketingowa kwestia. I podczas świąt w Szwecji sprzedaje się tego więcej niż coli, całej wszystkich napojów z brandu z coli. A i wszystkie julmusty, mimo że kilka firm je produkuje, to sam syrop na julmusty jest produkowany tylko w jednej fabryce w Örebro. A smakuje trochę jak piwo korzenne i chyba to mówiłem już. Tutaj mamy informację, żeby nie otwierać okna, bo woda się naleje. No i rzeczywiście ona jest, nie wiem na ile widać, ale tak, no jest z 30 cm pod tym oknem, więc każdy stateczek, który by tu przepływał, raczej by chlapał.
Tak, moi drodzy, prezentuje się nasz hotel z zewnątrz, za dnia. Tak, i tu jest ten pierwszy statek, tutaj jest drugi i trzeci. I w tym trzecim dopiero mamy dostęp do kuchni.
No spoko, nie wiedziałem, że jest takie przewyższenie tutaj po tej stronie.
No. Ale właśnie przez to przewyższenie i przez to, że nie odśnieżają dobrze tych chodników, jest taki problem, że jak się chodzi po tym starym mieście, to jakby są te drogi bardzo strome. Jest tam bardzo dużo lodu, więc no nieprzyjemnie się chodzi. Bardzo mnie dziwi, że w tak popularnym miejscu jest to zaniedbane, tym bardziej, że wczoraj kompletnie śnieg nie padał, a był to piątek, więc dziwne, że się tym nikt nie zajął. Ale poza kałużami to wszystko to jest lód, więc bardzo łatwo się poślizgnąć. I to jest ten moment, kiedy chciałabym, żeby komuś się stała krzywda, żeby wam udowodnić. Tutaj to wszystko to jest lód, ale tutaj jest o tyle wygodne, że to jest na płasko, a w niektórych miejscach to naprawdę tutaj są strome przewyższenia, więc no po nieodśnieżonym się nie fajnie tutaj chodzi. A to jest zaraz obok tego ryneczku, na którym jest tyle osób. Przemek znalazł kesza, że jest gdzieś tutaj w okolicy, który ma ile? 2000?
No.
2000 serduszek. Jest to gdzieś w lampie.
Takie? To już?
Serio? Ale cringe.
Dwa... Kurwa.
No, jeszcze ten napis na tym.
No.
Cringe.
Nie, tu są jakieś podłączenia, to tego nie ruszaj.
Okej. Tak, jeszcze zardzewiała nawet. Tak, i tutaj mamy go z tyłu.
To ten jest fajny.
Tak.
Tak, tutaj mamy jeden H&M, tutaj drugi, tutaj trzeci od razu za ulicą i ogólnie H&M jest szwedzki i z tego, co czytałem, bo na tym bazuję swoją wiedzę, bo nie znam żadnego Szweda, to no bardzo z tego korzystają i też nawet mają outlety z używanymi rzeczami z H&M-u, też brandujące się H&M-em, więc lubią H&M.
Ponoć jak zobaczysz kogoś na ulicy, to większość osób stąd to będzie wyobieranych właśnie w HM.
Tutaj był napad kiedyś i to stąd pochodzi syndrom sztokholmski, z tego tutaj, o. Albo któregoś tutaj w okolicy, ale chyba tego, bo to bank. Dzień dobry. Te dwie wieże, które tam było widać, to są jedne z pierwszych takich nowożytnych skyscraperów. W Polsce też był najwyższy w Europie w pewnym momencie.
Ile miał pięter?
Chyba 10.
Wszędzie są informacje odnośnie tego, żeby uważać na spadający z dachów śnieg. I śmiesznie jest, bo już raz mieliśmy taką sytuację, że przede mną gdzieś jakaś taka mała kupka spadła, ale też widzieliśmy, jak przed typem spadła taka naprawdę porządna, więc no typo miał szczęście. I śmiesznie, że pierwszym jego odruchem to było chodzenie, ale z głową podniesioną, żeby sprawdzać, czy coś mu spada na twarz. Ja też tak zrobiłam, jak coś.
Tu chyba jedna z mniej znanych atrakcji Sztokholmu, moi drodzy. To jest kibel. Idziemy go zwiedzić. Nic nie widać, ale wstawię zdjęcie, żeby było widać. I śmierdzi szczochem, jak coś tak. Jak będzie się już dało w filmach przekazywać też zapach, to zupdate'uję. Tam za nami jest Muzeum Nobla, bo jakby ktoś nie wiedział, to Nobel był Szwedem. Ten koleś, co dynamit wymyślił i co potem nagrodę zrobili na jego cześć. Tutaj znajduje się najwęższa ulica Sztokholmu. Trzeba się wymieniać. Jest wąsko, jest ślisko. A nie jest źle, okej. Miała być węższa, co to jest? Takie to ja mam.
To jest taka wąska uliczka, że ma światła i raz idą ludzie z jednej strony, raz z drugiej. A, kapło mi.
Kapło ci?
Kapło mi.
Tu jest rzeźba. Jest żebrający pieniądz.
Fajny.
He doesn't deserve to be like that. Tutaj znajduje się browar przerobiony z kościoła. Więc idziemy sobie go zobaczyć.
Tutaj masz to, jak wygląda ich merch dokładnie. A tutaj możesz sobie go kupić, ale co z tymi szklanymi rzeczami? Zamiast tego macie tutaj puszki, które wymieniacie na barze po prostu na odpowiednie przedmioty. Okej, to teraz tour po ciekawych stacjach metra.
Tak, tutaj mamy stację metra z takimi rzeźbami i właśnie ona znajduje się zaraz przy parku z rzeźbami, więc są czasami tematyczne. Nie zawsze, ale starają się. I każda stacja ma też taki opis swój. Nie wszędzie znaleźliśmy. Nie, bo ktoś mi z ust wyczyta, co mówię.
No pokaż Natalii.
I tam jakaś gwiazdka, wietnamska referencja.
Kamienie.
W Szwecji nigdy nie wiadomo, czy to są proukraińskie kolory, czy po prostu ich. W sensie to są ich raczej.
Jak dobrze, że Szwecja nie ma bifa z Ukrainą.
I mój błąd, bo powinniśmy właśnie nie szukać po guidach, które te stacje metra odwiedzać, bo tak to myślałem, że to właśnie te, które są pozaznaczone na guidach, to są wszystkie te artystyczne. I again, mój błąd, ale tak to inaczej bym układał tą trasę i przejeżdżalibyśmy przez wszystkie, więc czuję się, że guidy mnie oszukały, czyli de facto ja sam siebie oszukałem.
Bardzo chciałbym wierzyć, że to nie dzieci rysowały, tylko dorośli ludzie, bo tak to będę zawiedziony, jeśli dzieci.
Tak tutaj.
Na przykład tą stację bardzo rzadko widziałem w guidach jakichkolwiek, a jest naprawdę topką. A są takie, których w ogóle nie mam pozaznaczanych i dopiero teraz patrzę sobie na grafikach w Google i jest mi przykro, że nie zdążymy ich teraz zobaczyć.
Taki duży pirat, a tam jest czarownica, a tutaj jest jakiś neandertalczyk i tam jest żyrafa kobieta.
Tak taniej było, nie trzeba było kłuć tego, wiesz, na równo, tylko
Tak, można było zrobić artsy.